Dzień dobry, znajdujemy się w firmie Agromarket Jaryszki. W ofercie firmy mamy szereg maszyn do uprawy gleby, w tym także chyba znane wszystkim brony kompaktowe, zwane też bronami talerzowymi, tu akurat w wersji firmy Agromasz. Brona B T, bo o niej będziemy mówić. Jest to maszyna ciężka w ofercie Agromaszu, w szerokościach od małej, praktycznie metr pięćdziesiąt do nawet dużych gabarytów sześciometrowych składanych hydraulicznie. W wersji trzymetrowej rama tej maszyny jest ramą sztywną. W części przedniej układ trzypunktowego zawieszenia z możliwością regulacji cięgła górnego. W części dolnej na ramiona ciągnika mamy też możliwość zmiany ustawień szerokości ramion, tak żeby każdy ciągnik, z którym chcemy tę maszynę z-, zagregować, się do tego nadawał. Natomiast w części tylnej znajduje się rama wału doprawiającego. W zależności od tego, jak ten będzie wał, rama ta jest dłuższa lub też krótsza. Elementem roboczym tej maszyny są talerze uzębione o średnicy pięćset sześćdziesiąt milimetrów. W zależności od opcji wyboru klienta te średnice mogą ulec zmianie na etapie zamówienia. Każdy talerz oparty jest na pieście ułożyskowanej bezobsługowo. Jako opcja dodatkowa mogą też być to piasty marki S K F, czyli bardziej, najbardziej renomowane na rynku elementy. Każdy talerz zawieszony jest na układzie amortyzacji gumowej przez cztery tuleje gumowe ściśnięte płaskownikiem wyprofilowanym. Dodatkowo talerz skrajny ma możliwość złożenia się na czas transportu, tak by cała szerokość maszyny nie odbiegała od dopuszczalnych po drogach publicznych. Rozstaw między rzędami talerzy jest to osiemdziesiąt pięć lub sto centymetrów, w zależności od modelu brony. Każda maszyna jest wyposażona w deflektory boczne z prawej i lewej strony maszyny. Deflektor ułożony jest na wahaczu, gdzie na trafienie na przeszkodę unosi się, po czym wraca z powrotem do pozycji roboczej, tak by cały element nie został uszkodzony w przypadku nacisku na kamień czy, czy jakiś element znajdujący się na polu.
Warunki glebowe w gospodarstwach w Polsce są bardzo różne, dlatego nie sposób wybrać jednej konfiguracji maszyny na wszystkie rodzaje gleb. Dlatego firma Agromasz proponuje szereg wałów doprawiających do brony B T, począwszy od wałów rurowych, wałów pakera, wałów gumowych, kończywszy na wałach podwójnych, tak jak tutaj w tym przypadku wał rurowy z wałem strunowym zespolone razem dają nam idealne doprawienie gleby po przerobieniu wcześniejszych talerzy. By lepiej wykorzystać całą maszynę, można ją zespolić z siewnikiem poplonów. Temu służy układ mocujący w tylnej części ramy, na której możemy zamontować płytę mocującą właśnie do tego siewnika i za jednym przejazdem z, zerwać ściernisko, a przy okazji wysiać poplon na powierzchni gruntu. Brona talerzowa jest tak powszechną w Polsce maszyną, że ciężko mówić o niej coś więcej. Jednak jeśli zostawiłem e, pewne informacje bez wyjaśnień, zachęcam do kontaktu z firmą Agromarket. E, służymy tam pomocą e, i na pewno na każde pytanie odpowiemy. Zapraszam też do, zachęcam też do odwiedzenia naszej strony w w w kropka agromarket kropka p l, fanpage'a e, na Facebooku czy naszego kanału na YouTube.